Witam Państwa na kolejnym spotkaniu organizowanym przez Dom Kultury w Rawiczu. Spotkaniu poświęconym największym miastom świata, a właściwie największym aglomeracjom. Przed nami spotkanie z Republiką Filipin. Krajem bardzo od nas odległym, położonym w Azji Południowo-Wschodniej, leżącym na archipelagu wielu wysp. Z tych wielu wysp, na których mieszka około 100 milionów Filipińczyków, a to jeszcze nie wszystko, bo 10 milionów przedstawicieli tego narodu rozsianych jest po całej reszcie globu ziemskiego. Z tych wysp największe to wyspa Luzon i wyspa Mindanao. I właśnie na wyspie Luzon, która liczy sobie mniej więcej tyle, co 1/3 powierzchni Polski, na tej wyspie znajduje się stolica kraju, Manila. I o Manili, o tej właśnie aglomeracji chcę dziś Państwu opowiedzieć, bo to kolejna wielka aglomeracja świata. Po Japonii, po Indonezji, po Indiach. Teraz znajdujemy się na Filipinach. Cały czas, jak Państwo widzą, w obrębie kontynentu azjatyckiego, czasami na wyspach położonych na południe od tego kontynentu, ale to właśnie w tej części świata znajdujemy największe skupiska ludzi. Historia Filipin jest niezwykle burzliwa i fascynująca. To kraj, który przechodził liczne zakręty w swojej historii. Dawno temu, zanim pojawili się tam jeszcze przybysze z Europy, na tym terenie istniały miejscowe państwa, królestwa tworzone przez napływające fale ludności, przede wszystkim napływające z kontynentu azjatyckiego. Od X do XV wieku istniało tam królestwo Tondo, a w XV wieku pojawili się Arabowie. Arabowie, którzy przynieśli ze sobą nową religię, islam. I oto absolutna większość mieszkańców dzisiejszej Republiki Filipin przyjęła właśnie islam jako swoje wyznanie.
Tymczasem na przełomie XV i XVI wieku, w epoce wielkich odkryć geograficznych, pojawili się Europejczycy i Filipiny zostały odkryte, jak mówimy, to znaczy mieszkańcy Europy dowiedzieli się o istnieniu tego regionu. Pierwszym żeglarzem, który tam zawitał, był Ferdynand Magellan i nazwę, którą nadał wyspom, przez dłuższy czas używano, ale dopiero w 1543 roku jego następca, inny hiszpański podróżnik, Ruy López de Villalobos, użył po raz pierwszy nazwy Filipiny, wyspy Filipa. Nazwał je tak na cześć ówczesnego następcy hiszpańskiego tronu, księcia Asturii Filipa, który potem stał się królem Hiszpanii Filipem II i którego władza rozciągała się na kraje na wszystkich kontynentach, a więc był jednym z tych władców z dynastii Habsburgów hiszpańskich, który mógł o sobie powiedzieć, że nad jego państwem słońce nigdy nie zachodzi, bowiem w każdym momencie, gdy oświetla jakąś część kuli ziemskiej, oświetla posiadłości hiszpańskie, posiadłości króla Filipa. Historia Filipin to także historia konkwistadorów, którzy między innymi założyli Manilę. Jeden z takich konkwistadorów, Miguel López, stał się twórcą tego miasta, o czym jeszcze będzie mowa. A teraz powróćmy do historii Filipin jako kraju i jako państwa. Władztwo hiszpańskie i wpływ Hiszpanów był przemożny. Do tego stopnia, że dzisiaj język filipiński, język azjatycki zapisywany jest alfabetem łacińskim. Język filipiński zresztą to tak naprawdę tylko jeden z całej rodziny języków filipińskich, która to rodzina bagatela liczy sobie około 200 języków. Ale ten filipiński zestandaryzowany to język Tagalog, który został uzupełniony o pewne elementy innych języków z innych regionów tego wyspiarskiego kraju oraz o słowa hiszpańskie i angielskie. Drugim ważnym językiem, którym posługuje się także na co dzień kilkadziesiąt milionów Filipińczyków, jest język Cebuano, ale to właśnie ów język filipiński, czyli Tagalog w swojej wersji literackiej i język angielski są dwoma językami urzędowymi tego kraju. Czemu angielski?
Anglicy od dłuższego czasu starali się wyprzeć Hiszpanów z tamtego regionu. Podobnie jak Portugalczycy, Holendrzy w wieku XVII czy chińscy piraci. Zdarzyło się tak w czasie wojny siedmioletniej w połowie XVIII wieku, że Brytyjczycy przejściowo nawet zajęli Manilę, ale zostali stamtąd wyparci. I to nie Brytyjczycy, ale Amerykanie przynieśli ostatecznie te anglojęzyczne wpływy na teren Filipin. Bowiem koniec XIX wieku to koniec tego wielkiego imperium, nad którym słońce nie zachodziło. Hiszpania w roku 1898 straciła ostatecznie panowanie nad Filipinami i nad Kubą, a więc najbardziej odległymi od hiszpańskiej, europejskiej metropolii koloniami. Zanim się to stało, ruch niepodległościowy na Filipinach wzbierał. Jedną z takich postaci był słynny lekarz, ale i poeta José Rizal, o którym jeszcze też będę opowiadał. W 1898 Stany Zjednoczone w ramach wojny z Hiszpanią wymogły na europejskim kraju zrzeczenie się praw do Filipin i odtąd to USA stały się protektorem dla wyspiarskiego kraju położonego na Oceanie Spokojnym na południowy wschód od kontynentu azjatyckiego. Było tak do II wojny światowej. Filipiny były cały czas w cieniu potężnego protektora, sąsiada zza oceanu, czyli Stanów Zjednoczonych. Ale w czasie II wojny światowej japońska okupacja wszystko zmieniła, zmiotła amerykańską administrację, amerykańskie wpływy i po II wojnie światowej 4 lipca 1946 roku ogłoszono wreszcie niepodległość kraju. Niepodległość, która utrzymuje się do dziś, chociaż także miewała swoje trudne chwile, jak chociażby rządy Ferdinanda Marcosa, jednego z najsłynniejszych dyktatorów azjatyckich, którego ostatecznie obalono w połowie lat 80. XX wieku. Wspólnymi wysiłkami opozycji demokratycznej, partyzantki komunistycznej oraz wyznawców islamu, bowiem na Filipinach, które po 300 latach panowania hiszpańskiego w większości są zamieszkałe przez ludność wyznającą katolicyzm, około 5,5% ludności przyznaje się do wyznania muzułmańskiego.
Po obaleniu Marcosa w 1986 roku prezydentem Filipin została pani Corazon Aquino, żona zamordowanego wcześniej działacza opozycji demokratycznej, i była to pierwsza kobieta prezydent, pierwsza prezydentka na kontynencie azjatyckim, bowiem Filipiny zaliczane są mimo swojego wyspiarskiego charakteru do kontynentu azjatyckiego. A co z Manilą? Jeśli mamy mówić o Manili, to najpierw zapraszam na krótki muzyczny przerywnik, który unaoczni nam kulturę ludową Filipin. Zobaczymy tam tradycyjne filipińskie tańce.
Jeśli mamy powrócić do historii Filipin i historii Manili, jej dzisiejszej stolicy, to trzeba się cofnąć do roku 1571. 24 czerwca owego roku hiszpański konkwistador, który przybył z Meksyku, Miguel López, założył wtedy miasto, które potem rozrosło się w dzisiejszą stolicę, aglomerację liczącą 23 miliony mieszkańców, a więc 2/3 mieszkańców Polski. Nie było to zupełnie bezkrwawe zwycięstwo, bowiem Miguel López pokonał miejscowego Radżę Sulejmana, jak się domyślają Państwo z imienia owego pokonanego przeciwnika, wyznawcę islamu. Przypominam, że w XV wieku większość mieszkańców dzisiejszych Filipin przyjęła islam jako swoje wyznanie. Hiszpanie wprowadzili tam katolicyzm, wprowadzili europejskie zwyczaje, ustanowili pierwszy w Azji uniwersytet w połowie XVII wieku, ponieważ w dużej mierze uniwersytet został otwarty staraniami zakonu dominikanów, a więc przyjął imię najbardziej znanego dominikanina w historii, czyli świętego Tomasza z Akwinu. Wybudowali też kościoły. Do dziś jednym z najważniejszych zabytków stolicy Filipin pozostaje kościół świętego Augustyna, budowany przez kilka dziesięcioleci. Ostatecznie budowę ukończono w 1607 roku. W 1993, a więc już w naszych czasach, UNESCO wpisało ten kościół obok trzech innych świątyń na listę dziedzictwa kulturowego.
na terenie Filipin. Jak się Państwo domyślają, te pozostałe kościoły również pochodzą z epoki konkwistadorów, z epoki hiszpańskiej wieku XVI i XVII. Kościół Świętego Augustyna jest najstarszym kościołem i to w tym kościele pochowany jest właśnie ów konkwistador, który założył dzisiejszą Manilę na terenie tego wcześniej istniejącego miasta zarządzanego przez Radżę Sulejmana. Ale dzisiejsza Manila właśnie w większym stopniu jest tym dziedzictwem hiszpańskim niż owym wcześniejszym miastem. W Manili ważną postacią pozostaje także wspomniany już lekarz, okulista i poeta José Rizal. Był to człowiek działający na rzecz niepodległości Filipin. Sam wywodził się po ojcu z rodziny chińskiej, która przybyła jeszcze w XVII wieku na teren Filipin i tam ostatecznie połączyła się z miejscowymi mieszkańcami. Był więc filipińskim patriotą, który jednak nie uważał, że już nadszedł czas, aby Filipińczycy wywalczyli sobie niepodległość od korony hiszpańskiej. A mimo to jego działalność literacka, jego działalność polityczna, był człowiekiem świetnie wykształconym, nie tylko lekarzem i literatem, ale także podróżnikiem, zwiedził wiele krajów na całym świecie, znał około 10 języków. Ta jego działalność spowodowała, że Hiszpanie uwięzili go i zanim jeszcze wybuchło antyhiszpańskie powstanie w 1896 roku, poeta już był hiszpańskim więźniem. Gdy wybuchło to powstanie, władze hiszpańskie zdecydowały się stracić niepokornego Filipińczyka. Został rozstrzelany w wieku 35 lat. Dosłownie w ostatnich godzinach życia napisał wiersz Mi ultimo adios, moje ostatnie pożegnanie, który to utwór zaliczany jest do arcydzieł języka hiszpańskiego, arcydzieł hiszpańskiej literatury, powstającej przecież w tym języku nie tylko w Hiszpanii, w Europie, ale na całym świecie, w krajach, które były hiszpańskimi koloniami. To był język ojczysty dla Rizala. I oto ten wiersz, napisany strofą pięciowersową, składający się z 14 takich strof, jest jego poetyckim testamentem. Pomnik poety stoi w miejscu, gdzie został rozstrzelany w jednej z dzielnic Manili. Dzielnicy, która właśnie charakteryzuje się wspaniałym parkiem, założonym m.in. na miejscu straceń, gdzie Hiszpanie w XIX wieku rozstrzelali ponad 100 osób. W okolicach tego parku znajdują się główne muzea miasta, a więc Muzeum Sztuk Pięknych, wybudowane jeszcze w 1921 roku w gmachu przeznaczonym pierwotnie dla biblioteki. Natomiast drugie muzeum powstało jako budynek ostatecznie w roku 1940, także w ramach projektu tego samego architekta Antonio Toledo, który to budynek jest także w stylu neoklasycznym, ale jego wnętrze, jak widać, zostało niezwykle silnie zmodernizowane i mieści dzisiaj Muzeum Historii Naturalnej. Oprócz tych dwóch muzeów i wspaniałego parku warto zwiedzić w stolicy Filipin coś jeszcze, a mianowicie najstarszą dzielnicę. Dzielnicę zwaną Intramuros po hiszpańsku, czyli dzielnicę wewnątrz murów, obwarowaną murami miejskimi. Mamy tutaj z 1734 roku plan miasta, który obejmuje przede wszystkim właśnie ową najstarszą część, w której między innymi znajdują się wspomniane przeze mnie kościoły. Do dzisiaj właśnie zachowane są owe obwarowania miejskie i to, co jest wewnątrz owej dzielnicy, wewnątrz owych murów, to można by powiedzieć, stosując nasze europejskie miary, takie stare miasto Manili. Jednak gdy Filipiny ogłosiły swoją niepodległość w 1946 roku, po 2 latach to nie Manila stała się stolicą. Wybrano inne miasto, nazwane zresztą od nazwiska przedwojennego przywódcy kraju, starającego się o uniezależnienie od USA, Quezon City. Polityk nosił nazwisko Quezon, ale Tamta stolica nie przetrwała tak długo, jak przetrwało imię króla Filipa, które do dziś jest nazwą kraju. Miasto było stolicą do połowy lat 70. i oto w 1976 roku wspomniany dyktator Ferdynand Marcos przeniósł z powrotem stolicę do Manili i odzyskała ona swoje funkcje stołeczne. Manila to także, o czym warto pamiętać, jeden z największych azjatyckich portów, jeden z kilkudziesięciu największych portów świata w ogóle. Wejście do portu jest szerokie na 19 km, a w niektórych miejscach rozszerza się nawet do 48. Tradycyjnie Filipiny były miejscem, w którym Europejczycy, kolonizatorzy z Hiszpanii, handlowali z przedstawicielami Chin. I dziś właśnie towary z Chin bardzo często są rozprowadzane po całym świecie za pośrednictwem portu w Manili. Ciekawostką dla nas w Polsce może być fakt, że rejs z Manili do polskich portów to około jednego miesiąca. Myślę, że warto zwiedzić tę stolicę Republiki Filipin, kraju tak dalekiego, a o tak fascynującej historii i z zabytkami, które łączą w sobie styl azjatycki, tradycje kultury miejscowej, regionalnej z wpływami europejskimi. Na tym kończymy już dzisiejsze spotkanie z największymi aglomeracjami świata. Zapraszam na kolejną wizytę i kolejną podróż. Znowu tym razem do Azji. Do zobaczenia.